Tematem dzisiejszej lekcji jest potęga o wykładniku naturalnym. Mam nadzieję, że wszyscy pamiętacie, czym jest potęgowanie. Potęgowanie to tak naprawdę skrócony zapis mnożenia, prawda? Zobaczmy na ten przykład. cztery do potęgi trzeciej. My wiemy, że cztery do potęgi trzeciej to to samo, co cztery razy cztery i razy cztery, prawda? Dobrze, i teraz się zastanówmy, czym jest czwórka, a czym jest ta trójka. Zobaczcie na wzór. A do potęgi n-tej. A jest to podstawa potęgi, a n jest to wykładnik potęgi. Takie określenia możecie znaleźć w podręczniku, na przykład w poleceniu, więc trzeba o tym pamiętać, co jest podstawą, a co wykładnikiem potęgi. Tak jak w naszym przypadku cztery do potęgi trzeciej, czwórka jest podstawą, a trójka jest wykładnikiem. Można sobie skojarzyć, że podstawa jest zawsze na dole, tak jak podstawka czegoś, tak? Czyli A jest podstawą, N jest wykładnikiem. Na naszym przykładzie czwórka jest podstawą, a wykładnik jest u góry, czyli trzy. Przeanalizujmy przedstawione przykłady. trzy do potęgi pierwszej, czyli po prostu trzy. Jakakolwiek liczba podniesiona do potęgi pierwszej da nam tą samą liczbę, ale o tym jeszcze wspomnę. trzy do potęgi drugiej, czyli trzy razy trzy, prawda? Trójka nam się pojawia dwa razy, czyli dziewięć. trzy do potęgi trzeciej. trzy razy trzy razy trzy, czyli tak naprawdę dziewięć razy trzy, dwadzieścia siedem. I trzy do potęgi czwartej. trzy razy trzy razy trzy razy trzy. osiemdziesiąt jeden. Teraz rozpatrzymy, co się dzieje w przypadku, kiedy nasza podstawa jest, jest ułamkiem, czy jest liczbą mniejszą od jednego. Zobaczmy. Po pierwsze, o czym trzeba pamiętać? Że potęgujemy zarówno licznik, jak i mianownik. Tutaj w tym przypadku akurat będzie łatwo, prawda? Bo tylko raz się powtarza jedna trzecia, więc będzie wynik jedna trzecia. Ale spójrzmy już tutaj. jedna trzecia razy jedna trzecia. To jedna dziewiąta. jedna trzecia razy jedna trzecia razy jedna trzecia to tak naprawdę jeden do potęgi trzeciej i mianownik też do potęgi trzeciej. Tutaj nic, nic się nam nie zmienia, bo wiemy, że jeden do potęgi którykolwiek da nam zawsze jeden. Ale w mianowniku już nie będzie dziewięć, tylko trzy razy trzy razy trzy to było dwadzieścia siedem. I trzeci, czwarty przykład. jeden do potęgi czwartej i trzy do potęgi czwartej. Przypominam, że jak mamy ułamek, to potęgujemy zarówno licznik, jak i mianownik. Stąd ten mój zapis w ten sposób. Czyli tu będzie jeden, a tu osiemdziesiąt jeden.
Co możemy zauważyć? Porównując tę stronę z liczbą większą od jednego i tę stronę z ułamkami, możemy zobaczyć, że potęgując liczby większe od jednego, szybko dostajemy coraz większe wartości, prawda? trzy, dziewięć, dwadzieścia siedem, osiemdziesiąt jeden. Natomiast potęgując liczby mniejsze od jednego, ułamki, takie jak na przykład właśnie jedna trzecia, to otrzymujemy coraz to mniejsze liczby, prawda? Widać tą różnicę. Tu coraz więcej, a tu coraz mniej. I teraz to, o czym już wcześniej wspomniałam, czyli jeżeli naszym wykładnikiem jest liczba jeden, to wynik jest równy naszej podstawie, tak? dwa do potęgi pierwszej będzie równy podstawie dwa, osiemdziesiąt cztery do pierwszej, podstawa osiemdziesiąt cztery, tysiąc osiemdziesiąt sześć do pierwszej, wynik tysiąc osiemdziesiąt sześć. A teraz druga rzecz, o której należy pamiętać. Jeżeli nasz wykładnik jest równy zero, to wynik zawsze będzie jeden. Czyli cokolwiek byśmy nie podnieśli do potęgi zerowej, otrzymamy jeden. zero do po-, dwa do potęgi zerowej jeden, minus osiemdziesiąt cztery do potęgi zerowej jeden, tysiąc osiemdziesiąt sześć do potęgi zerowej też jeden. No dobrze, powiedziałam, że wszystko, co byśmy podnieśli do potęgi zerowej, będzie jedynką. No, nie do końca, a zaraz Wam powiem dlaczego. Tym wyjątkiem jest zero do potęgi zerowej. Nie ma takiego wyniku. Taki wynik nie istnieje. zero do potęgi zerowej jest nieokreślone. Po prostu coś takiego nie istnieje. Czyli możemy sobie zapisać taki wzór, podobny do tego wzoru wcześniejszego, że a do potęgi zerowej jest równe jeden. Tylko z takim tutaj założeniem, że a nie może być równe zero, czyli a do potęgi zerowej jest równe jeden dla wszystkich a z wyjątkiem zera. To znaczy, że pod a może się kryć jakakolwiek liczba, byle nie zero. Chciałabym wrócić jeszcze na chwilę do przykładów z ułamkami. Spójrzcie, pierwszy przykład i drugi wydają się takie same, bardzo podobne, prawda? Ale w pierwszym przykładzie mamy nawias przed potęgą, czyli mamy ułamek w nawiasie, a w drugim przykładzie nie mamy tego nawiasu. Zaraz Wam pokażę, jaka to jest różnica w obliczeniach. Jeżeli mamy ułamek w nawiasie, to my traktujemy tą potęgę, że ona nam dotyka cały ułamek, to znaczy i licznik, i mianownik. Czyli tak jak wcześniej Wam zapisywałam, mamy coś takiego, dwa do potęgi drugiej, licznik spotęgowany i mianownik tak samo. Tak, czyli wynik w tym przypadku byłby cztery dziewiąte. A teraz spójrzmy na ten drugi przykład. dwa do potęgi trzeciej, ale bez nawiasu. To znaczy, że my rozumiemy to, Tak, że ta potęga, ten wykładnik dwa dotyka tylko licznika. To znaczy, że potęgujemy sam licznik. dwa do potęgi drugiej, a mianownik zostaje bez zmian, bo jego nie dotyczy teraz ta potęga, dlatego że nie było nawiasu. Czyli nasz wynik to cztery trzecie. Czyli jeszcze jakbyśmy tutaj chcieli być dokładni, jeden i jedna trzecia. Czyli zobaczcie, to jest naprawdę ważne, czy my mamy ułamek w nawiasie, czy nie mamy tego nawiasu. Nie dajcie się na to nabrać. I jeszcze jeden przypadek, kiedy mamy ułamek, mamy liczbę mieszaną, tak? Żeby spotęgować taki, e, taką liczbę mieszaną, musimy na początku zamienić ułamek na ułamek niewłaściwy. Czyli trzy i jedna czwarta to trzynaście czwartych. Był nawias oczywiście, czyli przypisuję. I teraz dopiero wykonujemy potęgowanie. trzynaście do potęgi drugiej i cztery do potęgi drugiej, tak? No jeżeli już bym chciała rozwiązać, to to jest sto sześćdziesiąt dziewięć szesnastych. Dalej byśmy wyciągali całości, no ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby pamiętać, że jeżeli mamy liczbę mieszaną, to nie potęgujemy dziewiątki i później jednej czwartej. Nie, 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 tego nie robimy. Zamieniamy na ułamek niewłaściwy i dopiero potęgujemy. I ostatnie przykłady przed rozpoczęciem rozwiązywania zadań z podręcznika to liczby ujemne. Tutaj też jest się łatwo pomylić, łatwo się nabrać. Dobrze, zacznijmy od przykładu pierwszego. Minus cztery do potęgi drugiej. Minus cztery do potęgi drugiej. Mogę sobie ten pierwszy przykład rozpisać. Jest to minus cztery razy minus cztery. Dwa razy się pojawia czynnik ujemny, czyli liczba będzie, wynik będzie dodatni, prawda? szesnaście. Dobrze, jak będzie w przykładzie drugim? Minus dwa do potęgi trzeciej, czyli minus dwa razy minus dwa razy minus dwa. Wiemy, że czynnik ujemny nam się pojawia nieparzystą ilość razy, prawda? Czyli wynik już będzie na minusie. dwa do potęgi trzeciej to osiem, czyli minus osiem. Następnie minus osiem do potęgi pierwszej, minus osiem, prawda? I teraz minus jeden do potęgi czterysta ósmej. Nasz wykładnik jest liczbą parzystą, tak? To znaczy, że minus jedynka pojawi się parzystą ilość razy. To znaczy, że ten minus się pojawi parzystą ilość razy. Znaczy się, że nasz wynik będzie na plusie, prawda? jeden. Będzie wynosił jeden. No i teraz. Po tej stronie są bardzo podobne przykłady, prawda? Też mamy minus cztery do potęgi drugiej, ale czym się różnią? No tutaj brakuje nawiasu, prawda? To znaczy, że my do potęgi podnosimy czwórkę.
Zobaczcie, tu do potęgi podnosiliśmy minus czwórkę. Tu do potęgi podnosimy tylko czwórkę. To znaczy, że ten minusik sobie jest i on sobie tutaj będzie, bez względu na to, ile nam wyjdzie, jaki wynik wyjdzie nam z potęgowania. cztery do potęgi drugiej, szesnaście. I tyle. Dobrze, minus dwa do potęgi trzeciej. Minus jest i będzie, bo nie jest w nawiasie, czyli w ogóle się nie, nie przejmujemy, po prostu go przepisujemy. dwa do potęgi trzeciej osiem. Minus osiem też. I tutaj minus dwa do potęgi szóstej. Minus dwa, ale nie w nawiasie, to znaczy, że potęgujemy tylko dwójkę. Minus przepisujemy, dwa do potęgi szóstej to sześćdziesiąt cztery. Zapiszcie sobie jeszcze proszę do zeszytu taką e, informację, żeby o tym pamiętać. Gdy wykładnik potęgi jest liczbą parzystą, wynik jest dodatni. Gdy wykładnik potęgi jest liczbą nieparzystą, wynik jest ujemny. Oczywiście działa to dla ujemnej podstawy, no bo wiemy, że jeżeli podstawa jest dodatnia, no to zawsze wynik będzie dodatni. Przejdźmy do zadania pierwszego ze strony dwieście dwudziestej pierwszej w podręczniku. Rozwiążę podpunkt C. Jedna druga do potęgi piątej. My pamiętamy, że jeżeli jedna druga, jeżeli ułamek jest w nawiasie, to znaczy, że potęgujemy zarówno licznik, jak i mianownik. jeden do potęgi piątej i dwa też do potęgi piątej. Jeszcze tak zapiszę dla przypomnienia. Czyli wynik to jest jeden i teraz dwa do potęgi piątej. Jak to łatwo obliczyć? Zobaczcie, to jest coś takiego jak dwa razy dwa razy dwa razy dwa razy dwa, prawda? Ok, możemy sobie pogrupować. dwa razy dwa, cztery, dwa razy dwa, cztery. Czyli szesnaście i jeszcze zostało razy dwa, prawda? O, bo coś takiego nam powstało. cztery razy cztery razy dwa. Czyli szesnaście razy dwa. szesnaście razy dwa to trzydzieści dwa. Mam nadzieję, że to jest jasne. Tak? Dobrze. Następny przykład. Minus trzy piąte do potęgi czwartej. To samo wykonujemy tak jak wcześniej, prawda? Że tu też mamy ułamek, a też mamy ułamek w nawiasie, ale dodatkowo mamy liczbę ujemną, prawda? Minus trzy piąte. Ale ten minusik też jest w nawiasie, to znaczy, że my od razu możemy ym, znaleźć znak tego rozwiązania. Wiemy, że na pewno wynik będzie dodatni, prawda? Bo potęga jest parzysta. Czyli ja już mogę sobie zapisać tak naprawdę w ten sposób, że to jest cztery do trzeciej yy, i pięć, w mianowniku pięć do czwartej. trzy do czwartej i pięć do czwartej. Przepraszam, przejęzyczyłam się. Dobrze.
I proszę, rozwiązujemy dalej. trzy do czwartej już dzisiaj wykonywaliśmy, jest to osiemdziesiąt jeden. pięć do czwartej, pięć razy pięć to dwadzieścia pięć, prawda? I drugie pięć razy pięć to też dwadzieścia pięć, czyli mogę sobie tak w tym skróconej formie zapisać. Czyli to jest osiemdziesiąt jeden i teraz dwadzieścia pięć razy dwadzieścia pięć możemy pod kreską policzyć, że jest to sześćset dwadzieścia pięć. Dobrze. I następny przykład. Tutaj mamy ułamek dziesiętny, tak? zero przecinek dwa do potęgi szóstej. Dobrze, to wyglądałoby jakoś w ten sposób, prawda? zero przecinek dwa do potęgi szóstej, czyli zero przecinek dwa razy zero przecinek dwa razy zero przecinek dwa. A pierwszy przykład tak rozpiszę. sześć. Jest, jest sześć razy się powtórzyło. Dobrze, jak to szybko obliczyć? zero przecinek dwa do potęgi szóstej. Pamiętamy, że jak mamy ułamek dziesiętny, to my na początku, jak, jak go mnożymy, to na początku możemy się skupić na liczbie naturalnej, czyli dwa, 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 dwa. Gdybyśmy chcieli obliczyć dwa do potęgi szóstej, ile by to było? Robiliśmy to dzisiaj w przykładzie. sześćdziesiąt cztery. Czyli tak, wiemy, że na pewno będzie sześćdziesiąt cztery. Ale przecież my mnożyliśmy ułamki dziesiętne, prawda? Czyli musimy teraz zliczyć, ile jest liczb po przecinku, tak? Jedna, jedno miejsce po przecinku, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. Mamy sześć liczb po przecinku, czyli sześć miejsc po przecinku, to znaczy, że nasz wynik też musi mieć tyle miejsc, prawda? To znaczy, że nasz wynik to będzie zero przecinek i teraz musi być sześć miejsc po przecinku, czyli brakuje mi tutaj ile zer? cztery, prawda? Bo tu mamy cztery miejsca po przecinku i sześćdziesiąt cztery jeszcze kolejne dwa zajmuje, czyli w sumie mamy sześć miejsc po przecinku, czyli to jest nasz wynik. Zobaczcie, to nie jest tak długo, żeby obliczyć, prawda? Moglibyśmy to obliczać pod kreską, ale wtedy by stanowiło to zdecydowanie dłużej. I ostatni przykład, minus trzy setne do potęgi trzeciej i znów mamy ułamek dziesiętny, tak? Dobrze, tym razem mamy, potę- mamy wykładnik potęgi nieparzysty, liczbę ujemną i wykładnik potęgi nieparzysty. To znaczy, że na pewno wynik naszego mnożenia, naszego potęgowania będzie ujemny. Ja już sobie od razu zapiszę ten minus, żeby o nim pamiętać. I teraz tak, trzy setne do potęgi trzeciej. No to co, skupmy się znowu na trójce. trzy do potęgi trzeciej to trzy razy trzy dziewięć razy trzy dwadzieścia siedem. Czyli na pewno wynik będzie miał związane coś z dwudziestką siódemką, prawda? I teraz tak, uwaga. Były dwa miejsca po przecinku, prawda? Ale my te dwa miejsca po przecinku spotęgowaliśmy do trzeciej potęgi, tak jakby. Czyli tak, były dwa miejsca do przecinku, tutaj też dwa miejsca po przecinku i tu też dwa miejsca po przecinku. Czyli koniec końców nasz wynik musi mieć ile miejsc po przecinku? sześć.
To znaczy, że wynik będzie właśnie taki. dwadzieścia siedem milionowych. Oczywiście minus dwadzieścia siedem milionowych, nie zapominamy o minusie. I jeszcze podpunkt E z zadania. Minus trzy do potęgi czwartej. Nie nabieramy się. Nie mam nawiasu, to znaczy, że minus nie jest w nawiasie, czyli potęg, wykładnik potęgi dotyka tylko trójki. Znak jest minus, bo był sobie minus i muszę go przepisać i skupiam się tylko na potęgowaniu trzy do czwartej. osiemdziesiąt jeden. Warto zapamiętać te niektóre potęgi, na przykład trzy do potęgi pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej, tak samo jak dwa do potęgi pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej, piątej, szóstej, bo to się często powtarza, więc warto sobie to zapamiętać. I drugi podpunkt, to znaczy drugi przykład w tym podpunkcie. Minus minus jeden i pół do potęgi trzeciej. No dobrze, mamy tutaj dwa minusy, prawda? To na razie przepiszę sobie ten jeden i skupię się na tym, który jest w nawiasie. Minus jeden i pół będziemy potęgować do potęgi trzeciej. Podnosić do potęgi trzeciej, tak? To znaczy, że wiemy, że wynik tego potęgowania będzie ujemny, prawda? No dobrze, ale może spróbujmy zamienić ten ułamek dziesiętny na ułamek zwykły. Wydaje mi się, że tak będzie nam troszeczkę łatwiej. Ja już zamieniłam minus jeden i pół jako minus jeden i jedna druga. Zamieniłam również na ułamek niewłaściwy, czyli minus trzy drugie. No dobrze, przepisuję ten pierwszy minus i przechodzę do potęgowania. Wiemy, że znak będzie ujemny, więc jeszcze zapisuję w nawiasie, żeby mi się nie pomyliły te minusy ze sobą. Wiemy, że zna-, znak będzie ujemny potęgowania. trzy do trzeciej to dziewięć i dwa do trzeciej osiem. Dobrze. Minus, minus dziewięć ósmych. Znak dodatni, prawda? Dwa minusy dają nam plus. Tylko pamiętajcie, że zawsze rozpoczynamy od potęgowania. Dopiero teraz możemy te minusy ze sobą, um, um, dopiero rozpatrywać te minusy. Czyli wynik jest jeden i jedna ósma. I kolejny przykład. Minus jeden i je, i minus jeden i jedna dziesiąta do potęgi drugiej. Tylko znowu patrzymy, że nie ma tutaj nigdzie nawiasu. To znaczy, że minus, mimo tego, że jest potęga parzysta, to minus tutaj jest, bo on nie podlega potęgowaniu. Od razu go zapisuję, żeby nie zgubić. I teraz jeden do potęgi drugiej. Można policzyć pod kreską. Jest to minus jeden i dwadzieścia jeden setnych. Dobrze, przejdźmy do kolejnego, ostatniego już przykładu.
I tu znów pojawiły nam się minusy koło siebie, ale pamiętamy, że rozpoczynamy od potęgowania, tak? Na początku potęgowanie, więc ten minus sobie przepisuję i skupiam się na potęgowaniu. Liczba ujemna do potęgi parzystej. No to co ja wiem? Ja wiem, że wynik tego potęgowania będzie tym razem liczbą dodatnią, nie tak jak w tym przypadku, prawda? Tutaj wiem, że będzie dodatnia. No dobrze, czyli tak naprawdę mogę już tutaj sobie zapisać po prostu, że to jest dwa do potęgi czwartej i trzy do potęgi czwartej. Może być w nawiasie jeszcze. Minus, tak jak był, tak jest. dwa do potęgi czwartej to szesnaście, a trzy do potęgi czwartej, kolejny raz już się nam to powtarza, osiemdziesiąt jeden, tak? No i ten minusik, który tutaj stał, czyli wynik minus szesnaście osiemdziesiątych pierwszych. Następne zadanie, zadanie trzecie ze strony dwieście dwudziestej pierwszej. Teraz zajmiemy się potęgowaniem takich charakterystycznych liczb jak dziesięć i odwrotność dziesiątki, czyli jedna dziesiąta, tak? I, i, i takie podobne. Dobrze, zacznijmy od dziesięć do siódmej. Tak naprawdę, jeżeli potęgujemy liczbę dziesięć, to ta cyfra, czyli ten nasz wykładnik, mówi nam o tym, ile razy będziemy powtarzać tą samą ilość zer, jak w podstawie. To znaczy, że jeżeli mamy dziesięć do siódmej, mamy jedno zero, jedno zero nam się powtórzy siedem razy, czyli dopisuję po prostu siedem zer. I to już jest mój wynik. tysiąc do potęgi trzeciej, czyli trzy razy będę powtarzała tą ilość zer. Były trzy zera, powtarzam je trzy razy. Wynik to miliard. Tak? Zobaczcie. tysiąc razy tysiąc razy tysiąc. W przypadku jednej dziesiątej wiemy, ile ma być miejsc po przecinku, tak? Jest jedno miejsce po przecinku i to jedno miejsce po przecinku mamy trzy razy powtórzyć, tak? Czyli koniec końców miejsc po przecinku ma być trzy. Przypominam, że jedynka nam stawia, nam zajmuje jedno miejsce po przecinku, czyli nie ma być trzy zera, tylko trzy miejsca po przecinku, tak? To jest różnica. No i ten przykład, jedna setna do potęgi drugiej, czyli mamy tutaj dwa miejsca po przecinku i musimy je dwa razy powtórzyć, tak? Bo wykładnik jest dwa. To znaczy, że będzie, będą cztery miejsca po przecinku w naszym wyniku, prawda? Można sobie tak to skojarzyć, żeby szybko rozwiązywać. Zadanie siódme ze strony dwieście dwudziestej drugiej. Mamy się zastanowić bez obliczania, jaki będzie wynik. Czy wynik będzie liczbą dodatnią, czy liczbą ujemną. No dobrze, rozpatrzmy przykład A. Wiemy, że mamy ułamek w na, z minusem w nawiasie do potęgi trzeciej. To znaczy, że liczbę ujemną podnosimy do nieparzystej potęgi. To znaczy, że naszym pierwszym znakiem z tego mnożenia będzie minus, prawda? Dobrze.
Ale tego minusa, ten wynik ujemny, będziemy mnożyć razy co? Liczba ujemna do potęgi parzystej, bo do potęgi czwartej. To znaczy, że drugi czynnik z tego działania jest już liczbą dodatnią, prawda? Czyli spójrzcie, koniec końców liczbę ujemną mnożymy razy liczbę dodatnią, więc wynik będzie ujemny, cały wynik ujemny. Następny przykład. Minus osiemnaście do czwartej. Nie dajmy się nabrać. Ok, mamy parzystą potęgę, ale przecież ten minus nie jest w nawiasie, to znaczy, że on jest i on będzie. Dobrze, czyli tutaj pierwsze działanie mamy liczbę ujemną. Mnożymy to razy liczbę jaką? Minus dwadzieścia siedem do potęgi piątej. Minus jest w nawiasie, ale to nawet nie ma znaczenia, ponieważ potęga jest nieparzysta, czyli jest działanie ujemne. No dobrze. No to skupmy się na tym, co jest w mianowniku. Wiemy, że jakąkolwiek liczbę, z wyjątkiem zera, jeżeli podniesiemy do potęgi zerowej, to będzie jeden, prawda? Dobrze, spójrzmy. W liczniku mamy minus razy minus, to znaczy, że będzie liczba dodatnia podzielona przez jeden, więc całe działanie na pewno będzie liczbą dodatnią. I ostatni podpunkt C. Tutaj już musimy uważać, bo mamy dużo minusów, tak? Ale wiemy, że na początku wykonujemy potęgowanie. Nie od razu tutaj się skupiamy na tych minusach. Nie, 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 tak nie można. Na początku potęgowanie. Minus jedenaście do potęgi czwartej będzie liczbą dodatnią, tak? Minus jest w nawiasie, potęga parzysta, dodatnia liczba. Ale ten minusik tu stał, czyli przed dodatnią liczbą stoi minus. To znaczy, że koniec końców ten wynik pierwszego naszego działania jest ujemny. Mnożymy razy liczba ujem-, ujemna do potęgi nieparzystej, czyli minusik. Co jest w mianowniku? Minus trzynaście do szóstej, ale bez nawiasu, prawda? Czyli minus. Drugie działanie, minus dwanaście do potęgi czwartej, ale minus w nawiasie, czyli będzie mnożone razy liczbę już dodatnią. Dobrze, czyli mamy, zobaczcie, licznik mamy dodatni, bo minus razy minus daje nam liczbę dodatnią. Natomiast mianownik minus razy plus, liczba ujemna, tak? Czyli całe działanie, liczba dodatnia podzielić na liczbę ujemną, daje nam liczbę ujemną. Tak? Mam nadzieję, że to jest jasne. I na koniec chciałabym jeszcze mm, podpowiedzieć Wam, jak wykonać zadanie dziewiąte. Zobaczcie, mamy uszeregować liczbę od najmniejszej do największej tak naprawdę, prawda?
Czyli dopasować do odpowiednich miejsc. I teraz pamiętamy o tym, co mówiłam wcześniej, że jeżeli mamy liczbę mniejszą od jeden, to jeżeli ją potęgujemy coraz bardziej, to ona się staje coraz mniejsza, prawda? A jeżeli mamy liczbę większą od jedynki, jeżeli ją potęgujemy, to ona się robi coraz większa, tak? Czyli w tym przypadku na przykład trzy czwarte do potęgi drugiej i trzy czwarte do potęgi piątej. To która liczba będzie mniejsza? Mniejsza będzie ta do potęgi piątej, tak? Bo my cały, cały czas ją zmniejszamy, podnosząc potęgę. Ale już przy, w tym przypadku cztery do potęgi trzeciej i cztery do potęgi, przepraszam, cztery trzecie i cztery trzecie do potęgi drugiej. Tu już mamy liczbę większą od jedynki, prawda? Bo cztery trzecie to jest jeden i jedna trzecia. Więc tu mamy, je, tu mamy taką liczbę, a tu ją mamy podniesioną do potęgi, to znaczy, że ona się zwiększa, tak? Czyli większa będzie w tym przypadku ta. No dobrze. Jeszcze jeżeli chodzi o liczby ujemne, no to wiemy, że im liczba ujemna jest mniejsza, tak jakby, tak? Im mniej na minusie, tym jest większa. Rozumiemy? Czyli jakbyśmy sobie porównali na przykład minus zero przecinek siedem do potęgi szóstej i minus zero przecinek siedem do potęgi czwartej. Po pierwsze, są to liczby mniejsze, gdyby, gdyby to były liczby dodatnie w ogóle sobie najpierw zastanówmy się, no to są liczby mniejsze od jeden, prawda? Są to ułamki. Czyli one wraz z potęgą się zmniejszają, tak? Ok. Czyli gdyby to były liczby dodatnie, no to to by było mniejsze, tak? Ale to są liczby ujemne. Czyli jeżeli tu mamy mniej na minusie, to znaczy, że jest to większa liczba niż ta, prawda? Bo tu mamy więcej na minusie, tu mamy mniej na minusie, to znaczy, że większą liczbą jest minus zero przecinek siedem do szóstej. Mam nadzieję, że to jest jasne. I jeszcze zadania do samodzielnego wykonania. Zadanie pierwsze, trzecie, szóste i dziewiąte ze strony dwieście dwadzieścia jeden i dwieście dwadzieścia dwa. Zadanie trzecie i zadanie pierwsze już zaczęliśmy razem na tym filmiku, a zadanie szóste, zadanie dziewiąte też wytłumaczyłam. Mam nadzieję, że nie będzie problemów z wykonaniem ich. Dziękuję.